Dzień dobry, z tej strony Klaudia Matuszyńska.
I Rafał Nowak, a to jest podcast Projekt Biznes
Poruszamy tu kluczowe kwestie związane z zakładaniem firmy.
oraz prowadzenie biznesu.
Zapraszamy do słuchania.
Cześć, dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Projekt Biznes. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o temacie pracy w oparciu o nasze mocne strony, czyli zastanowimy się, co to właściwie oznacza mocna strona, dlaczego warto wprowadzić tę koncepcję tak naprawdę w życiu zawodowym, ale też moim zdaniem w życiu osobistym. I celem tego odcinka jest przede wszystkim to, żeby Wam dać konkretne narzędzia, które mogą Wam pomóc w zrozumieniu Waszych mocnych stron. A z drugiej strony chciałem, żeby ten odcinek był trochę taką inspiracją dla Was, ponieważ będę też mówił o moich mocnych stronach. Pokażę Wam, w jaki sposób zaimplementowałem je u siebie w życiu codziennym i jak możecie Wy sobie też poradzić, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy. Z ważniejszych rzeczy na początek chciałem powiedzieć Wam, że inspiracją do dzisiejszego odcinka był wywiad z panem Rafałem Sonikiem, którego jakiś czas temu słuchałem. Być może wiecie, być może nie wiecie, pan Rafał jest przedsiębiorcą, sportowcem, filantropem i właśnie w swoim wywiadzie mówił o tym, jak ważne jest poznanie swoich mocnych stron i wykorzystanie ich w życiu zawodowym. No i to właśnie ta rozmowa uświadomiła mi, że robiłem sam sobie różnego rodzaju testy, natomiast nie dzieliłem się tym zagadnieniem na łamach naszego podcastu. W związku z tym mam pewne przemyślenia, mam też swoje doświadczenia, jeżeli chodzi o tego typu tematykę. W związku z tym chciałbym się z Wami podzielić i pokazać Wam, jak Wy możecie też z tego skorzystać. No i przechodząc już do meritum. Przede wszystkim podążając właśnie taką ścieżką samorozwoju, ja osobiście zdecydowałem się na wykonanie różnego rodzaju testów. Między innymi był to test FRIS, był to test Gallupa i test M P A. M P A, czyli Master Personal Analysis. I teraz z czego to się w ogóle wzięło? Odkryłem, że znacznie efektywniej rozwijam się wtedy, kiedy skupiam się w ogóle na swoich mocnych stronach, zamiast stale pracować nad słabościami. Były pewne elementy w życiu, pewne zadania, które no, nie sprawiały mi, mówiąc wprost, radości. No i nie czułem tego, że w pewnych momentach oczywiście, że ta praca mnie buduje, a raczej w drugą stronę była sytuacja taka, że bardzo mocno uciekałem od danej pracy i nie chciałem jej wykonywać. Więc to doświadczenie właśnie nauczyło mnie, jak wiele może nam dać odpowiednią, mm, odpowiednią świadomość tego, co wiemy o sobie, a jednocześnie właśnie te narzędzia, które też były w odpowiedni sposób dobrane, pomogły mi osobiście w lepszym zrozumieniu siebie. No i z takiego procesu możemy też wynieść niesamowicie dużo. Z jednej strony mamy kwestię związaną na przykład z samoakceptacją, bo jeżeli wiemy, że coś nam nie wychodzi i na przykład czujemy frustrację w momencie, kiedy musimy kolejny raz robić jakieś zadanie, Czy na przykład są sytuacje, kiedy ktoś nas, nas zmusza w ramach pracy do czegoś, a my wiemy, że no nie sprawia nam to radości, no to taka samoświadomość też daje nam właśnie możliwość osiągnięcia docelowo lepszych wyników z jednej strony zawodowych, z drugiej strony osobistych. I to właśnie jest jeden z takich kluczowych aspektów, jeżeli chodzi o mocne strony, to znaczy przyjemność, która wynika z tego, że robimy to, co naprawdę lubimy i w czym czujemy się dobrze. I żeby Wam podać konkretne narzędzia, o których już wspomniałem, ja osobiście skorzystałem, tak jak mówiłem wcześniej, z testu Gallupa, z Frisa i z M P A. Jest też mega wartościowy test Diska, w związku z czym tutaj warto też to, to znać. I teraz przechodząc już do krótkiego opisu, czym charakteryzują się poszczególne testy, to tak, jeżeli chodzi o FRIS, bada on styl myślenia. W jaki sposób myślimy, analizujemy. Ja akurat w tym wypadku jestem strategiem. Jeżeli chodzi o Gallupa, opiera się on na badaniu talentów i mocnych stron w kontekście takich naszych naturalnych predyspozycji zdolności. Później mamy test Diska, który analizuje nasze style komunikacji i podejście do współpracy. A jeżeli chodzi o M P A, jest to narzędzie, które dostarcza nam właśnie takich informacji o naszych predyspozycjach i stylu pracy. No i dzięki temu możemy się dowiedzieć, jak współpracować na przykład z innymi, uwzględniając i swoje, i ich mocne strony. Akurat jeżeli chodzi o M P A, to u nas zrobiliśmy go w zespole po to, żebyśmy lepiej mogli się ze sobą porozumiewać. W związku z czym daje nam to taką możliwość, że wiemy, że jeżeli ja jestem mocniejszy w danej dziedzinie, ty nie masz tego talentu, nazwijmy to, tych umiejętności tak bardzo rozwiniętych, no to ja przejmę to zadanie na siebie, ale w drugą stronę też to działa. Czyli jeżeli ja wiem na przykład, że nie jestem mistrzem, fanem Excela, rutynowych zadań, no to te zadania staram się oddawać komuś, kto uwielbia takie rzeczy. Jeżeli ktoś może sobie poklikać w Excelu i czuje z tego dziką radość, dziką satysfakcję, no to czemu mam go nie uszczęśliwić, a przy okazji siebie? I tutaj takie rzeczy, które na pewno zachęcam Was, żeby je zrobić, to później po zrobieniu sobie na przykład tych testów, bo możecie zrobić jeden, możecie zrobić wszystkie, to oczywiście od Was zależy, każdy da Wam coś innego, inny wgląd na to, jacy jesteście, jakie macie mocne strony, tego typu rzeczy, to na pewno warto zastanowić się, jakie będą w tym wszystkim cechy wspólne. Na pewno warto zastanowić się, jakie tutaj będą też rzeczy do poprawy. No i przede wszystkim warto się zastanowić, czy faktycznie tak jest, że to, co tutaj mamy, jeżeli chodzi o nasze talenty, mocne strony, daje nam rzeczywistą satysfakcję w naszym życiu.
No bo tutaj trzeba dać to dużą gwiazdkę, że każde z tych narzędzi ma no, takie swoje unikatowe, unikalne podejście do odkrywania mocnych stron i może nam pomóc lepiej zrozumieć siebie, co de facto przełoży się na skuteczniejsze działanie właśnie na przykład w, w życiu zawodowym. No i jeżeli weźmiemy pod uwagę, po co to w ogóle robić, no może trochę głupie pytanie, no ale czy kiedykolwiek zadaliśmy je sobie, dlaczego warto robić to, co się lubi i jak działać w oparciu o mocne strony? Ja przyznam się, że wcześniej sobie tego pytania nie zadałem. Być może dla jednych z Was będzie to trywialne pytanie, no jak to przecież, no wiadomo, że chcę robić to, co lubię, no ale z drugiej strony pytanie, czy na pewno robisz to, co lubisz. A czy wykorzystujesz swoje mocne strony, czy wykorzystujesz swoje wszystkie talenty, czy ty je w ogóle znasz? To, to jest przede wszystkim właśnie istotne. A jeżeli się przyjrzymy temu, no to właśnie po pierwsze działanie w zgodzie z naszymi predyspozycjami daje nam poczucie satysfakcji i spełnienia. To znaczy, czujemy się wtedy bardziej zmotywowani, nasze wyniki mogą być lepsze, uczucie, które czujemy na przykład podczas danych zadań, może też być mniejsze w kontekście zmęczenia. Czyli patrzcie, mówi się, że jeżeli nasza praca jest naszym hobby, no to że nie przepracujemy ani jednego dnia i tak dalej, i tak dalej. Z jednej strony tak, z drugiej strony no, warto znaleźć gdzieś tam ten balans, natomiast skupiając się na mocnych stronach, często jest tak, że jeżeli robimy to, co lubimy, to ten czas mija nam bardzo, bardzo szybko. Z drugiej strony, praca w oparciu o mocne strony prowadzi też do większej skuteczności i lepszych wyników, co de facto może przełożyć się na rozwój kariery i sukcesy zawodowe. No i właśnie między innymi dlatego wielu, wiele osób, które osiągają ponadprzeciętne rezultaty, ponadprzeciętne wyniki, inwestuje czas właśnie w poznanie siebie i w poznanie naszych naturalnych zdolności. Ponieważ właśnie dla wielu osób odkrycie tego, w czym są dobrzy, może też na przykład oznaczać wewnątrz nas taką pewność siebie. No bo jeżeli zaczynamy rozumieć, dlaczego pewne zadania przychodzą nam z łatwością, podczas gdy inne na przykład wymagają od nas znacznie większego wysiłku, no to w tym momencie, jeżeli działamy zgodnie, zgodnie z własnymi talentami, możemy skupić się na przykład na tych aspektach pracy, które przynoszą nam rezultaty. Jednocześnie te, które są dla nas najłatwiejsze, to też możemy na przykład robić.
A z drugiej strony możemy korzystać z pomocy innych w tych dziedzinach, w których czujemy się na przykład słabiej. No i tak na przykład samodzielnie o sobie mogę powiedzieć, że jestem osobą, która jest bardzo mocno na przykład zorientowana na wyniki, jest otwarta na naukę, zdobywanie wiedzy, bardzo mocno analityczna i taka inicjatywna, z drugiej strony racjonalna i opanowana w kontekście emocji. No i to są na przykład takie moje cechy mocne. Natomiast na pewno jest kwestia tego typu, że są pewne rzeczy, nad którymi pracuję i to jest między innymi to, żeby skupiać się nie tylko na wynikach, nie tylko na tym, że narzuca się komuś coś, tylko właśnie aktywnie się słucha i wyciąga się wnioski, no bo jeżeli zobaczymy też inną perspektywę, też te wnioski możemy inne wyciągnąć. Z drugiej strony, ja wiem też po sobie, że męczą mnie rutynowe zadania, a jednocześnie mam taką chęć, potrzebę, żeby angażować się w dużo różnych ciekawych, fajnych projektów. Natomiast tutaj znowu wychodzi temat związany na przykład z zarządzaniem energią i unikaniem przeładowania. Więc jak zwrócimy uwagę, jeżeli wiemy, co jest dla nas ważne, co jest dla nas istotne, jakie mamy talenty, no to możemy, nazwijmy to, wykorzystać swój pełen potencjał. Więc zdecydowanie zachęcam Was do wykorzystania odpowiednich narzędzi, takich właśnie jak FRIS, Gallup, DISC czy M P A, dzięki czemu możecie właśnie znacznie przyspieszyć ten proces i pomóc samym sobie osiągnąć efekty, które chcecie osiągnąć, czy to w kontekście życia zawodowego, czy w kontekście życia osobistego. Więc jeżeli temat mocnych stron wydaje Wam się interesujący, no to szczerze zachęcam do zgłębienia tego. Jeżeli będziecie potrzebowali osób, które tego typu testy wykonują, e, mogę Wam na pewno kilka polecić, jeżeli chodzi o Gallupa, jeżeli chodzi o Frisa, jeżeli chodzi o DISC. Ja osobiście wykonuję testy M P A, więc też śmiało możecie się zgłaszać. E, także Wam odpowiem na wszelkiego rodzaju pytania, pomógł wybrać odpowiednią drogę. I jednocześnie pamiętajcie o tym, że istnieje coś takiego jak coaching, który wcale nie polega na tym, żeby Was zmotywować, a raczej popatrzeć wewnątrz siebie, no i dać Wam trochę inny obraz tego, co widzicie na co dzień. Ja osobiście miałem okazję korzystać z coacha, coachki w tym wypadku i uważam, że to jest fantastyczne narzędzie, fantastyczne doświadczenie, więc was, Was też szczerze zachęcam. Więc dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku i do usłyszenia w kolejnym.
Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Słyszymy się w przyszły czwartek.
Dajcie znać, co zabieracie dla siebie. Śledźcie nas w mediach społecznościowych. Linki znajdziecie w opisie.